Zadanie dziesiąte. Które wyrazy ciągu A N są większe od liczby trzy czwarte, jeśli A N równa się w liczniku dwa n minus trzy, w mianowniku dwa n plus trzy? A N ma być większe od trzy czwarte, to z tego wynika, że dwa n minus trzy przez dwa n plus trzy ma być większe od trzech czwartych. Otrzymaliśmy nierówność wymierną. Rozwiązujemy tę nierówność i z zaznaczonego przedziału wybieramy liczby naturalne dodatnie. Więc możemy powiedzieć, że n należy do zbioru o elementach jedenaście, dwanaście, trzynaście i tak dalej. Jest to zbiór nieskończony, czyli możemy powiedzieć, że liczby większe od trzy czwarte są to wszystkie wyrazy o wskaźnikach n większych równych jedenaście, a więc A jedenaście, A dwanaście, A trzynaście i tak dalej. Jest ich nieskończenie wiele.